No siema. Generalnie Halloween jest 30 października. Dziś jest 3 października, a ja nagrywam odcinek halloweenowy. Nikt mi nie zabroni, bo jestem na swoim kanale, a jeżeli komuś to nie pasuje, to zawsze można wyłączyć ten filmik, prawda? Ja się nie obrażę. Sprawa wygląda tak. Weszłam dziś do sklepu z ciuchami i stwierdziłam, że jest nowy motyw i nie zmarnuję szansy na nagranie odcinka, gdzie po prostu powiem, że ubrania są git. Na samym początku mamy postać, która... nie wiem, w sumie nie jest jakaś interesująca. Ale ciuchy widoczne na pierwszej stronie są naprawdę, naprawdę super. Spójrzcie tylko, są tutaj same świetne rzeczy. Strona druga jest również spoko, bo każdą z tych rzeczy można jakoś fajnie wykorzystać. No może poza tym. Chociaż jakby się uprzeć, to dałoby radę coś z tym zrobić. Widziałam już bardzo podobne włosy, tyle że bez kapelusza, ale wciąż do niczego nie mogę się przyczepić. Strona 3 jest chyba moją ulubioną. Czy człowiek odpowiedzialny za stworzenie tej maski mógłby się ze mną skontaktować? Bo chętnie dowiem się, co natchnęło go do zaprojektowania tak wspaniałej rzeczy. Przechodząc dalej, możemy zobaczyć coś, co jest nieuniknione. Powtórki. Prawie wszystko, co tutaj mamy, kiedyś już było. To ostatnia strona tego motywu. Dalej mamy inny. Może nawet lepszy od tego, co właśnie przeglądaliśmy. Już miałam powiedzieć, że MSP zaczęło robić coraz lepsze ciuchy, ale wystarczyło cofnąć się kilka stron dalej, aby stwierdzić, że jednak nie. Mam nadzieję, że nie usnęliście podczas tego filmu, bo generalnie powodem do jego nagrania było to, że już pod koniec wakacji pomyślałam sobie, że moim celem będzie wrzucenie materiału z przeglądem halloweenowego motywu przed wszystkimi, bo zwykle jest tak, że jestem ostatnia. Tak więc oto Halloween 3 października, tylko u Drizain.